Dobry wieczór, moi drodzy. Wieczór, środa, zaczynamy. O czym dzisiaj? Nie ulega wątpliwości, że wystąpienie pana prezydenta na forum parlamentu wymaga komentarza. Słuchałem go jako przedsiębiorca, jako ekonomista i to, co boli, to fakt, że tam nawet nie było wzmianki o polskiej przedsiębiorczości. O gospodarce było, ale było w kontekście, że projekty poprzednio rządzących Prawa i Sprawiedliwości powinny być realizowane i są jedynie słuszne, mądre i tak dalej, i tak dalej. Nie uważam, by tak było, to po pierwsze. Po drugie, pan prezydent powinien jednak rozumieć, że to nie państwo jest głównym inwestorem, to przedsiębiorcy są głównym inwestorem. A za rządów Prawa i Sprawiedliwości udział inwestycji w P K B, czyli to, co najbardziej jest znaczącym, wymiernym sygnałem, spadł do siedemnastu, może nawet poniżej siedemnastu procent. Jeśli tak, to jesteśmy na szarym końcu Europy. I to jest coś, co niepokoi, kiedy pan prezydent, który chce bądź co bądź pokazać, jak bardzo żyje sprawami Polski, nie chwyta tego, co jest najważniejsze. A dzisiaj sytuacja polskiej przedsiębiorczości jest trudna, by nie powiedzieć dramatycznie trudna. Ale to, co mnie zaskoczyło, to odpowiedź premiera, pana Donalda Tuska. Nie ta odpowiedź w Sejmie, bo ta była akurat bardzo na temat i biłem brawo. Ale ta, której udzielił w Sopocie na konferencji zorganizowanej przez panią Bochniarz. Otóż tam pan premier powielokroć wychwalał i przywoływał imię i nazwisko Leszka Balcerowicza jako twórcę, jako zbawcę, jako pomysłodawcę wszystkiego, co dobrego stało się w Polsce trzydzieści pięć lat temu. Bo to już trzydzieści pięć lat, kiedy żyjemy w wolnej Polsce. Otóż odpowiadam, ja akurat już od tamtego czasu byłem przedsiębiorcą i to przedsiębiorcą prywatnym. Byłem wykładowcą akademickim, przedsiębiorcą prywatnym. I doświadczyłem w cudzysłowie zbawiennej terapii Leszka Balcerowicza. Uważam, że było to najgorsze, co mogło spotkać Polskę.
Do dzisiaj konsekwencje tego zbieramy chociażby w tym, co dziś jest szczególnie ważne. A co, co mam na myśli? Otóż emigrację zarobkową Polaków. To wtedy, w okresie od dziewięćdziesiątego roku do powiedzmy dwa tysiące czwartego, do wstąpienia do Unii, tak niech to wygląda ten okres, wyemigrowało z Polski ponad milion najbardziej energicznych, młodych, chcących zarabiać, wykształconych na koszt nas wszystkich, młodych Polaków. A oni przecież mogli założyć rodzinę, mogli mieć dzieci. I ten trend zapaści demograficznej nie musiał być tak dramatyczny jak w tej chwili. A oni emigrowali, bo patrzyli, jak pan Balcerowicz odbiera im szansę na zbudowanie przyszłości w Polsce. W Polsce. I dlatego, kiedy patrzę z jednej strony prezydent pisowski, z drugiej strony Donald Tusk z Platformy, któremu nie ukrywam, życzę jak najlepiej, bo uważam, że jest szansą w przeciwieństwie do Prawa i Sprawiedliwości, które zawsze z pogardą i lekceważeniem ustami Jarosława Kaczyńskiego traktowało przedsiębiorców. Kiedy Donald Tusk tyle peanów pieje na cześć Leszka Balcerowicza, nie podzielam tej opinii. I co gorsza, patrząc, i to jest dopiero ten paradoks i qui pro quo, rząd Donalda Tuska podejmuje pomysły te pisowskie, te najgorsze, i próbuje je realizować. Przykład. Wielki wywiad w gazecie z panem Tomaszem Kędzierskim, prezesem firmy pod nazwą, a jakże, Electromobility Poland, czyli firmy, która ma w okolicach Jaworzna zbudować fabrykę samochodów elektrycznych. Co mówi nam pan prezes? Oczywiście potrzebujemy dwa trzy miliardy euro, prawda? Państwo powinno wnieść z K P O udziały i niech tak będzie. Później niech to wniosą jeszcze jakieś firmy od elektryczności, czyli firmy, które bądź co bądź tą elektrykę w samochodach będą później dostarczały. A dopiero jak to się rozkręci, to będziemy to prywatyzować. Ale kto ma być głównym dostarczycielem technologii? Chińczycy. Tylko ani słowa tu nie ma o tym, że zgoda, Unia Europejska nakłada cła na chińskie samochody, ale tych samochodów są setki tysięcy praktycznie w portach europejskich i już Chińczycy wchodzą na rynek europejski. W dodatku mają najlepszą technologię. Więc jeśli mają najlepszą technologię, to kim my będziemy? Znowu podwykonawcą, dostarczycielem siły roboczej i nic własnego. A kto kupi te samochody od nas? Czy firmy Volkswagen, B M W, francuskie, włoskie i tak dalej będą czekały, że my wprowadzimy na rynek coś nowego i że będziemy lepsi od nich? Iluzja. Tymczasem to, co na rynku samochodowym za chwilę się zacznie, to nie samochód elektryczny, a samochód elektryczno-wodorowy, a później wodorowy. I tu jest szansa Polski. I tu tą szansą był na przykład Ursus Polski, który ma homologację na autobusy i pojazdy elektryczno-wodorowe. Ale o tym cicho sza, bo tu się nie da zrobić tego numeru, który wymyślił PiS, a Platforma dziwnie chce kontynuować. Jestem jak najbardziej krytyczny wobec tego pomysłu. Już nie chcę się wywnętrzać nad szczegółami, ale nie widzę w tym patentu i pomysłu dla Polski. Co gorsza, uważam, że to, co najbardziej potrzebne Polsce, ze względu na bezpieczeństwo, ze względu na korzyść w postaci zatrudnienia, na technologię i możliwość zarabiania na patentach i wynalazkach, ze względu wreszcie na możliwości eksportu, to odbudowę, czyli wzorem przedwojennej Polski, budowę nowego centralnego okręgu przemysłowego. Centralnego okręgu przemysłowego, gdzie będzie zlokalizowany polski przemysł zbrojeniowy. Dzisiaj to jest konieczność. Dzisiaj bez tego przemysłu nie jesteśmy w stanie się obronić. Ale ten przemysł dzisiaj akurat na skutek wojny na Ukrainie gwałtownie się modernizuje. Tam dzieje się przełom technologiczny. Tam się dokonuje rewolucja techniczna i tam możemy właśnie nagle stać się tym, który zarabia na tym, na czym dzisiaj w świecie się zarabia. Nie zarabia się wiele na pracy, a my chcemy w ten sposób. Zarabia się na kapitale, ale to jest przywilej największych i najbogatszych. Ale zarabia się na wynalazkach, na głowie, na patentach. I tego byśmy sobie powinni życzyć. I dlatego apeluję do rządzących. Nie powtarzajcie schematów pisowskich. Nie błądźcie, tylko szukajcie nowych rozwiązań. A teraz coś Z tego, by tak powiedzieć, warszawskiego podwórka. Jestem warszawiakiem od pokoleń. Szczycę się tym i kocham to miasto. I dlatego, kiedy wyczytałem, że wreszcie rodzi się środowisko warszawiaków, którzy mówią <clears throat> nie temu, co wyprawia prezydent Trzaskowski w stolicy. A co wyprawia? Mianowicie na Placu Powstańców Warszawy budowany jest parking dla samochodów. Zlikwidowano jedną ulicę. Nie warszawiaków to nie będzie może interesować, ale posłuchajcie. I co? I okazuje się, że zaczyna brakować miejsc parkingowych dla mieszkańców z okolicznych bloków. Gdzie oni mają się wynieść ze swoimi samochodami? Można powiedzieć, tam na parking. Zgoda, tylko wiecie, jakie są ceny na tym parkingu? Jeszcze nie wiadomo, jakie będą, ale mogą sięgać sto złotych za jedną dobę. W dodatku jest to tak podpisany jakiś dziwny kontrakt, że jeśli w okolicy pojawią się jakieś wolne, dodatkowe miejsca parkingowe powyżej pewnej ilości, to miasto będzie płacić karę temu, kto pobudował ten parking. I to płaci do dwa tysiące sześćdziesiątego roku. Przecieram oczy. W jakim mieście żyjemy? Gdzie są ci samorządowcy? Gdzie są ci, którzy mówią, miasto jest nasze? Dlaczego milczycie? I czytam, że właśnie środowisko mieszkańców z tych właśnie okolic Śródmieścia zaczyna reagować, zaczyna się upominać, że tak nie może być. Tymczasem Warszawa, twierdzę to z całą mocą, bogata w ogromne dochody podatkowe i w związku z tym miasto, w którym się dzieje, traci swoją wielką szansę. Jaką? Zbudowania z siebie tego, co ja nazywam pępkiem Europy, bo Warszawa, kiedyś się mówiła, leżała na przecięciu południków i równoleżników, tak, że wyglądała, że jest w samym środku Europy. Warszawa mogłaby być tym centrum Europy. Tymczasem rozmieniamy się na drobne i ten pomysł, ten pomysł jest najgłupszy z możliwych. Dlaczego jeszcze? Dlatego, że jako naród, niestety, to dotyczy także właśnie tego, o czym mówiłem o panu Balcerowiczu. My mamy dramatyczną zapaść demograficzną. My się starzejemy. Społeczeństwo starzejące się potrzebuje mieć komfortu i wygody, a nie spacerować kilometrami, bo a to nie może samochodu zaparkować, a to nie może w związku z tym dojść do przystanku, czy w jakiś inny sposób nie może mieć blisko tego, co najbardziej potrzebuje.
Bo tak sobie wymyślili ci, którzy z Warszawy chcą zrobić spacerniak, chcą zrobić miasto ścieżek rowerowych, na których kto będzie jeździł? Zapytają się, czy ci staruszkowie? Kończąc, moi drodzy, trochę optymizmu. Spróbujmy, spróbujmy odzywać się do rządzących. Nie próbujmy ich krytykować za wszystko, ale próbujmy im powiedzieć, że chcemy im coś doradzić. Tak jak ja uważam, że potrzebna jest strategia gospodarcza jak powietrze dla Polski. Strategia gospodarcza na pokolenie. Strategia gospodarcza, w której polska przedsiębiorczość odzyska perspektywę. A ta perspektywa będzie związana właśnie z Centralnym Okręgiem Przemysłowym, bo stąd mogą wychodzić zamówienia do małych i średnich firm, bo tu małe i średnie firmy mogą lokować swoje pomysły, bo tu może zaczynać prywatny od początku. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Dariusz Grabowski jest z wami.